Wyciągaj miecz i walcz! Walcz, tchórzu!
Śruba! Nie zostawiaj mnie samego!
Nie zostawi cię, braciszek, nie zostawi! Spóźniliście się, dzieciaki. Rycerstwo to nie jest dobry zawód na te czasy. Honor nic nie znaczy, liczy się tylko kasa. Zrozumiałem to dawno. A teraz wpadła mi w oko bogata królewna na wypasionym zamczysku. Panienka, jak wszystkie grymasi, chce, żeby o nią powalczyć. Ale gdy ją zdobędę, będę ustawiony do końca życia.